Siema widzowie, kolejny odcinek z Clash Royale. W sklepie same gówno. Emotki. I tak mnie nie stać. Wczoraj były fajne emotki, ale mnie stać nie było. Mam taski do odebrania. Odbierzmy. Fajnie. Kurwa, dobrze jest. Ile będzie upgrade'ów z tego? O. Level 8. Level 10. I kurwa gówno. Nie no, level 8 kolejny. No i tak już jest bardzo wylewelowany. Także na spokojnie dziś bijemy 1900 parków. O gówno ze skrzyni. Kurde, beczka goblinów. Jezus. Nienawidzę tej beczki, kurwa. O kurwa! Będzie łatwo. Wygramy to na spokojnie. Walkiria! Skąd ona się wzięła? Ile ma eliksiru? O kurwa. Ja pierdolę, co zatrzymałem. Ja pierdolę. On daj ma eliksir!
Ja pierdolę. Zmarnowałem 4 eliksiru na 3, on jeszcze więcej teraz ma. I co mam teraz zrobić? W sumie póki co prowadzę. Więc zachowam spokój. No teraz mamy porówno eliksiru w końcu. No wiedźma. No kurwa, walą! Widziałem, widziałem. Jest. O nie, o nie! Kurde! O kurde! O! Tra kontra. No och, skąd on ma tyle eliksiru? Jest! Kurde. To będzie armia szkieletów. Jest! Kurde, skąd on miał na pekę? O nie. Dobrze, gobliny go popchnęły na tesę. Kurde, on postawi armię. Nie postawi. A teraz postawi. Jest! Wiedziałem, kurwa! Zhitnij! O kurwa! Wszystko na jedną kartę. Jest. Myślałem, że on więcej zada. O kurde.
Ale to bronię, ale to kurwa bronię. No nie no. Fireball, fireball. Kurwa, mam przecież spele. Tylko najtańsze jednostki. Niech się kurwa szybko zresetuje ten fireball. Jest! Udało się! W ogóle to mam do odebrania, nie zauważyłem. Fireball będzie upgrade. Chyba, nie wiem. Jest. Level 9 Fireball. Kurde, Spirit. Pekka! Oh. O nie. Jest. Zaczekajmy, zaczekajmy. To może jeszcze coś pójść groźnego. Nie wiadomo, jakie ma jednostki. Musimy mieć na kontrę. Kolejna beczka. Ma tani deck widocznie. No, Tombstone. Niski level. A i tak robi swoje. 10. level Baby Dragon. No teraz Rosy puści pewnie. No wiedziałem. Kurwa, wiedziałem, wiedziałem. Już ma pekę kurwa przygotowaną teraz. Tego spirita zostawię na tą pekę.
Kurde. Czy miałem go zaskoczyć? No jest i ona. Pekka, kurwa. Kolejna peka! Ja pierdolę. Teraz żeby wybuchł. Kontra, kontra! Spirit! Kurwa. Oczywiście armia szkieletów musi być w każdym deku. Dobra, teraz nie ma czym obronić. Znaczy pekę ma, kurwa. Nie ma eliksiru! Ma mało eliksiru. O nie, ja też mam mało eliksiru. No i peka, no ja pierdolę. Czym go zatrzymać? Jak się mam z tego kurwa zbronić? Kurwa! Czemu każdy musi mieć te szkielety? Aaaa! Zmiana w deku.
Gruby na szpicę, kurwa. Kuba, kurwa. Kuba ciągnie fiuta, kurwa. No i jeba, kurwa. No golem też to poradził. 11 level! O kurwa! Skąd? Skąd on miał tyle tych kurwa kart do upgrade'u? Oni mają cheaty, kurwa. A co ja mam zrobić? Aaaa! Nie mam nic innego na tą wiedźmę. Dobra, tym razem zatrzymałem. No znowu te kurwa dart gobliny. Dobrze! Kurde. Musi nam się udać to wygrać. Jest. No chociaż nie. Kurwa, teraz się bronię jak tylko mogę. Kontra. Fireball block. Jest! Kurwa, mamy wieżę!
Essa! Kurwa! Wiedziałem, że się uda. Nie, nic ciekawego. Może tego Baby Dragona za gargulce wymienimy i zobaczymy, jak teraz będzie wyglądać. Napiszcie w komentarzu, czy filmik nie jest za głośno, bo testuję trochę inny sposób na nagrywanie na telefonie. I będę wklejał dźwięk z komputera, bo na telefonie jest słaby mikrofon i trochę cicho mnie słychać, tak mi się wydaje. A teraz powinno być lepiej. Mam taką nadzieję. On ten przeciwnik jest łatwy, widać. Jeszcze ma taki niski level, że raczej poradzimy sobie bez żadnych spięć. Zobaczmy, po której stronie postawi wiedźmę. Po tej, więc drugą zaatakujemy, bo ta wiedźma nam dużo nie zrobi. Zaraz biorę eliksir na obronienie jej. No kurwa, tam postawił Inferno Tower. Ale ten Inferno Tower to nic nie zrobił za dużo i tak PK dużo zadała. No i teraz po prostu zagrajmy na spokojnie. Po prostu nie popełnimy błędu jakiegoś. Kurwa, Hog Rider! No już popełniłem błąd. A nie tak wielki, żeby się nim przejmować.
Kurwa, jeden został. Dobra, już wieżę jebnie. Jest. Hog Rider jedzie. Ale nie dojechał. No jeszcze drugą zbierzemy wieżę, tak myślę. No i słaby fireball. Dobra, wygramy tylko jedną koroną. Trudno, ale jest przynajmniej wygrana. Dobra, takim akcentem się z wami żegnam.